Kopciuszek. Żyła kiedyś śliczna, dobra i pracowita dziewczyna, która była sierotą. Macocha zmuszała ją do pracy ponad jej siły. Ona i jej córki pogardliwie nazywały sierotę Kopciuszkiem i źle ją traktowały. Dziewczyna nie miała ani chwili wytchnienia. Przynieś szybko wodę, umyj naczynia, posprzątaj mieszkanie. Rozlegało się ze wszystkich stron. Kiedy sierota uporała się z jedną pracą, macocha i jej córki znów wołały. Pewnego dnia heroldowie królewscy, trąbiąc na cztery strony świata, obwieścili, że król zaprasza wszystkie dziewczęta na bal, który odbędzie się na dworze. Od tej chwili przyrodnie siostry Kopciuszka wiele czasu poświęcały na przygotowania do balu. Kopciuszek pomagał we wszystkich czynnościach. Sierota w skrytości ducha marzyła o balu. W końcu zajechała przed główne wejście karoca i obie siostry wraz z macochą pojechały na bal. Kopciuszek długo stał w drzwiach. Dziewczyna została w domu sama. Czekało ją wiele pracy. Nagle zobaczyła przed sobą nadzwyczajne zjawisko. To czarodziejska wróżka zjawiła się przed nią. Wiem, że jest ci smutno, Kopciuszku, rzekła. Idź do ogrodu i przynieś największą dynię. Za pomocą mojej czarodziejskiej laseczki uczynię z niej karocę i pojedziesz na bal. Kopciuszek stał osłupiały. Czy jesteś zadowolona? Zapytała wróżka. Bardzo, odpowiedziała dziewczyna, lecz jakże pójdę na bal w tych łachmanach? Z tym także nie będzie kłopotu, odrzekła wróżka. Kiedy kareta dojeżdżała już do zamku, Kopciuszek przypomniał sobie ostatnie polecenie wróżki. Pamiętaj opuścić bal przed północą. W przeciwnym razie nie będzie sukni ani karety. Wszystko wróci do dawnego stanu. Przez cały wieczór królewicz tańczył tylko z Kopciuszkiem, a goście, oczarowani pięknością nieznajomej damy, pytali, z jakiego kraju pochodzi ta księżniczka.
Czas szybko mijał. Zegar wybił godzinę dwunastą. Dziewczyna, pamiętając słowa wróżki, szybko wybiegła z pałacu i ukryła się za drzewem. Czar prysł. Kiedy macocha i siostry przyrodnie wróciły z balu, sierota witała je w drzwiach w starej sukni i fartuchu. Trzeciego dnia znów zjawił się Kopciuszek na balu. Kiedy przed północą dziewczyna opuszczała pałac, zgubiła na schodach jeden pantofelek. Królewicz wybiegł za piękną dziewczyną, ale jej nie dogonił. Spostrzegł na schodach zgubiony pantofelek. Zakochany książę postanowił odnaleźć dziewczynę, której stopa zmieści się w tym małym pantofelku. I oto wysłannicy królewscy zjawili się w domu, w którym mieszkał Kopciuszek z siostrami. Obie siostry robiły wszystko, aby wcisnąć stopę w mały pantofelek, lecz bez skutku. Gdy wysłannicy królewscy mieli już odejść, podszedł do nich Kopciuszek. Może i ja mogłabym przymierzyć ten pantofelek? Zapytała dziewczyna. Oczywiście, rzekł dworzanin i podał go Kopciuszkowi. Wówczas zjawiła się wróżka i jednym dotknięciem czarodziejskiej laseczki zamieniła Kopciuszka znów w piękną dziewczynę z balu. W kilka dni później odbyło się na zamku huczne wesele. Wszystkie dzwony dzwoniły i wszystkie ptaki ćwierkały. Kopciuszek został księżniczką.